Teraz nagram bardzo krótki odcinek z Euro Trucka Simulator 2. No, idę po kierownicę, a w tym czasie niech się uruchomi gra. Dobra, już jestem. Dobra, sobie ustawiłem z kierownicą. Poczekamy chwilkę. Jakie chcecie konto? Jakie chcecie konto, wybierzcie. Poczekajcie sobie, przybliżę mikrofon. Ja wejdę na moje konto, na którym zawsze byłem, czyli Jakub 60. Albo nie, Darkej. Kontynuujemy. To jest drugi odcinek z Euro Trucka Simulator 2. <laughs> Zapewne fajny. Nie obraziłbym się, jakbyście dali 10 łapek w górę i przynajmniej od tych 10 ludzi z tej dziesiątki przynajmniej jednego suba. Wtedy będzie następny odcinek z Euro Trucka. Piszcie, co mam robić, jakie chcecie kursy, do czego, z czym. Na przykład ja i jaka marka ciężarówki. W moim przypadku będzie to... Niestety na razie nie mam, bo mi zabrali, bo słabo się rozwijałem. Na przykład na Darkeju miałem Volvo, ale musiałem już jechałem tak. Mogłem po prostu zrobić od nowa. No dobra. Tutaj, a nie, przy Darkeju mamy nasze Volvo fajne. Mam nadzieję, że wszystko widzicie i mnie słychać. Bardzo dobrze. Wsadzę sobie pod kierownicę to. Mikrofon. Ja mam mikrofon, że on mi jeździ, jeździ z tym kablem, wszystko się odpina. W ogóle będę po prostu głośno gadał. Ej, jak gady. Ha, ha, ha. Nie, dobra. Jak znacie jakieś żarty, to mi napiszcie. Będziecie chcieli... O właśnie, piszcie w komentarzach do mnie pytania, a ja nagram Q&A z literką D na tle. Co wy na to? Mnie nie będzie widać, niestety. Po prostu literka D. Brata tak mam, ostre, brata nie mam, ale planujemy mieć. Ile masz lat? Tyle i tyle i tak inaczej.
Nie wiem, czy mi się kręcą koła. Muszę coś chyba jeszcze tu poustawiać. No. Co jest? Poczekajcie chwilkę, muszę to ustrojstwo naprawić. Nie wiem, czy słyszycie Euro Trucka, bo mikrofon nie jest taki głośny. Ja mówię średnio, a nie wiem, jak mnie słyszycie dobrze, czy słabo. O właśnie, dźwięk mikrofonu mogę sobie ustawić. Głośność muzyki. Odwróć stereo. Nie. I tyle. Dobra, już tam trochę ten głos dałem, to może będziecie dobrze słyszeć. No, tylko kierowca. No co jest? Przyspieszenie. No ale ja mam joystick, no co jest? Coś się zacięło. Hamulec. Lewo, prawo. Lewy kierunkowskaz. Prawy kierunkowskaz, światła awaryjne. Tryb świateł L. Kamera z wnętrza 1. Obrót. To tu sobie ustawimy na 8 w prawo i na 7 w lewo. Bo po prostu przewrócimy to domyślnie. No i najlepiej. Kierownicą nie będę jechał, bo coś nie łączy. Ale mam ustawione na PC, więc teraz możecie mnie lepiej słyszeć. Dobra, to jedziemy. Stąd. Dobra, wejdę do środka mojej ciężarówki. Pewnie się zacina, jak zwykle z mikrofonem ustawiam. Proszę, już jesteśmy w środku. To ruszamy. Jeszcze tak, F2 najlepiej i F2. Dobra, jedzie.
Tamten odcinek to jazda bez trzymanki i to totalne. Co chwilę w coś waliłem. Bo jechałem W, S, A i D. A teraz jadę strzałkami, bo mi tak wygodniej. Wtedy miałem na kierownicy strzałki ustawione i w ogóle nie mogłem niczym się poruszać, ani do środka wejść. Mam nadzieję, że szybko to przejedziemy. Mam nadzieję, że odcinek też się długo nie będzie wgrywał. Chyba mój odcinek jeden się wgrał, tamten z Hero Zero, znaczy 11x11. On się wgra, to potem będę wgram ten odcinek. No i mam nadzieję, że to nie będzie długo. Tamten odcinek 6-minutowy, który nagrywałem, to się aż godzinę wgrywał. Ten może będę nagram z 10 minut, to za godzinę 30 minut będzie.
Chcesz rosół? Pokiwaj głową. Tak?
Zaraz będę jadł rosół, więc przestanę nagrywać. Jak będę miał pytania, to od rodziców będę odpowiedzieć, żebyście się nie zastanawiali, że ja mówię.